Cześć kochani, witam Was w dzisiejszym vlogu. Dzisiaj mamy czwartek, dwudziesty ósmy. I zapraszam na vloga.
I think I might know what this is about.
Chyba wiem, o co chodzi.
Smaczy owoc.
Really?
Serio?
Yeah, uh, uh, we promised we weren't gonna
Obiecaliśmy nikomu nie mówić, ale...
About a month
Jakiś miesiąc temu poszliśmy do
Za pół miliona dolarów znowu przerabia sto ton złota naszego piasku na godzinę.
Cześć kochani, witam Was w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj będzie vlog i tak, zapraszam na do oglądania.
Magiczna maszynka do robienia kurzu, który uwielbiam. Daje też złoto.
W ogóle mam nowe paznokcie, znaczy nowe, tydzień już mają.
Pracujemy pełną parą i tak ma być. Tak się zarabia.
Takie fioleciki, także tak.
Wcześniej ekipa miała kłopoty z powodu poważnych awarii.
I będzie vlogster, czyli odliczenie do świąt wielkanocnych.
Obręcz pękła. Jeśli się odłamie, straty będą ogromne.
Ale zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało.
Stracony czas naprawy kosztowały ponad dwadzieścia tysięcy dolarów.
Czy będą tygodniowe vlogi, czyli będzie ich cztery, czy będą po dwa vlogi w tygodniu.
Celem ekipy jest jedenaście kilogramów złota, a sezon jest już w połowie. Vern Strange koniecznie chce znaleźć nowe złoże złota.
Nie wiem, zobaczymy. Ale chcę, będę kręciła od poniedziałku vlogi.
Jake odkrył głębiej położone złoto w korycie strumienia.
Także zapraszam
Teraz musimy sprawdzić wszystkie takie miejsca.
do subskrybowania. Tam macie, tak?
Vern podejmuje ryzyko.
Czy tu? Sprawdźcie.
Wyłożył sto tysięcy dolarów na nowiutką koparkę.
Czerwony guzik. Musi być siwy. Cześć kochani. Ja wróciłam do domu. Leżę sobie w łóżku. I w ogóle chciałam Wam powiedzieć y, kilka rzeczy. Y, A mianowicie będzie y, vlogster, czyli odliczenie do świąt wielkanocnych. Jak wiecie, teraz jest teraz są święta wielkanocne w kwietniu, koniec kwietnia i stwierdziłam, że jakieś filmiki z tego okresu um, będą. Także zobaczymy. Na pewno jakieś vlogi będą i tak dalej. Także wyczekujcie. Mm. Oraz y, drugą rzeczą, którą chciałam Wam powiedzieć, <laughs> to jest to, że Miałam nagrać o tym osobny filmik, ale stwierdziłam, jak tak sobie wypisałam wszystko, to stwierdziłam, że tam dużo do mówienia nie mam. A mianowicie, jak widzicie, ja byłam na tym tygodniu surowym, że tam się jadło tylko owoce i warzywa przez tydzień, takie surowe, niegotowane. No i chciałam Wam powiedzieć mniej więcej etapami, jak to wyglądało u mnie, jak się czułam i, i tak dalej. Więc pierwszego dnia mm, było wszystko ok, nie odczuwałam żadnego głodu ani nic. Mm, także było wszystko super, idealnie i tak dalej. Drugiego dnia. Drugiego dnia obudziłam się z wielkim bólem głowy. Po prostu bolało mnie bardzo <laughs> mocno, więc wzięłam tabletkę. Jednak to nie pomogło, ponieważ moja mama mówi, weź tabletkę, to, to ci przejdzie. No i ja tą tabletkę wzięłam, ale to nic nie pomogło. Dalej bolała mnie ta głowa cały, cały dzień i nawet jak już później się kładłam spać, dalej ta głowa mnie gdzieś tam ćmiła. To nie był taki ból, że ból, ból, tylko tak lekko ona gdzieś tam ćmiła. Trzeci dzień, środa, obudziłam się z bólem głowy i takim samopoczuciem, takim, powiem Wam szczerze, że takim sobie. No ale jakoś przeżyłam ten dzień. I tego dnia zauważyłam też, że żołądek zawsze mnie tak jakoś po prostu dziwnie po tym, jak zjadłam. Żołądek miałam tak dziwnie, tak wiecie, napęczniały, tak można to powiedzieć. A wtedy zniknęło mi to. Nie miałam takiego, o, nabrzmiałego. I po prostu zniknęło to nabrzmienie. Także jest plusik. Czwarty dzień to był czwartek. I tego czwartego dnia, słuchajcie, ból głowy mi przeszedł. W środę wieczorem już mnie nie bolała głowa, także okej było. W środę, w czwartek tego czwartego dnia bólu w ogóle nie było. Samopoczucie było super. Głodna przez ten tydzień ani razu nie byłam, bo jak byłam, jak zaczęłam odczuwać jakiś tam głód, to po prostu coś jadłam albo piłam na przykład sok. Także mm, tak to wyglądało. Mm, Piątek, którego Wam już chyba nie nagrywałam, jak z tego co wiem, bo było po prostu to samo co resztę dni, także Wam nie nagrywałam. No a w właśnie w ten piątek yy, ogólnie było wszystko chyba w miarę dobrze. Samopoczucie było super. Zauważyłam, że mój brzuch jest właśnie taki bardziej, jakby to powiedzieć, <laughs> no taki inny po prostu. Lepiej się czułam na pewno ze sobą. Włosy, co najważniejsze, słuchajcie, nie przetłuszczały mi się. Ja umyłam, słuchajcie, włosy tylko raz w tamtym tygodniu, a tak zawsze myłam dwa razy w tygodniu, a wtedy mogłam umyć spokojnie raz i ani ta głowa mnie nie swędziała, ani ta głowa mnie nic, po prostu, no nic. Nie przetłuściła się ani nic. E, cera. Na cerze nie miałam żadnych y, jakichś większych y, wyprysków, czy żadnych krostek, nie miałam nic nie ten y, przez ten tydzień, a bałam się tego, że właśnie zaczną mi wychodzić jakieś e, pryszcze, czy nie wiadomo co innego. E, ale nie było nic takiego. Także reasumując wszystko, podliczając, polecam takie coś. Tylko słuchajcie, fajnie zrobić sobie dłuższe, dwu-, trzytygodniowe i schodzić pomalutku do tego, powolutku, tak jak ja to na przykład teraz robię, żeby w, w maj, w maju, maj, czerwiec, no i okres wakacyjny, te dwa miesiące, czyli ogólnie na cztery miesiące przejść, chcę sobie na to. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie powolutku schodzę, po prostu jem drugie śniadanie, pierwsze, drugie śniadanie, kolację, same owoce i warzywa, takie właśnie na ten, na surowo to wszystko, a obiad jem normalnie. No i przekąskę oczywiście też jem owocową lub warzywną.
A obiad po prostu jem normalnie, także jeżeli chcecie takiego foodbooka, to e, Wam nagram. Także tak. A ja się teraz z Wami żegnam. Pa! I polecam takie coś. Można sobie spróbować. Fajne. Fajne, naprawdę fajne doświadczenie. Także tak, ja się teraz z Wami żegnam. Uciekam yy, się myć. I pa!